Siemanko, witam w kolejnej piwnej recenzji. E, dzisiaj zajmiemy się grą Call of Duty Black Ops dwa, e, a do tego będzie piwko Staropramen Prague, Prague, Staropramen Praga, e, Premium Beer, pięć procent alkoholu e, i tyle, bo to, a nie, jest po polsku. E, piwo jasne, e, słód jęczmienny, jęczmień, syrop maltozowy, chmiel, ekstrakt, ekstrakt chmielowy, pasteryzowane e, i tyle. Producent to jest e, piwowary Staropramen, czyli browar Staropramen pewnie jest taki. Jest, nie jest dobrze, akurat w tym temacie piwek czes-, czeskich nie jestem, ale może się to zmieni. Fajna barwa, aczkolwiek trochę za jasne. Lubię trochę ciemniejsze piwka. Ono jest takie mocno złote, ale złote, takie złote, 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 złoto-żółte, o. E, także mogłoby być troszkę lepiej, ale nie jest, nie jest najgorzej. Zobaczymy, jak tam zapach. Poza koncernowym, znaczy poza, poza takim standardowym zapachem piwa, czuć tutaj taką lekką, dziwną, paloną nutę. Ale bardzo, bardzo nikłą, gdzieś tam tylko się przebija lekko. I poza tym nic. Taka lekka, gdzieś tam palona, palono-kwaśna nuta, coś takiego w zapachu, ale tylko tyle i ona jest bardzo słaba. Poza tym standardowy zapach, nic szczególnego. Zobaczymy, jak będzie dalej. Tak. To raczej standardowe czeskie piwo, czyli dobry browar. Tak. Czeskie browary mają to do siebie, że z reguły, może pewnie nie zawsze, bo pewnie też mają wiele odmian, ale najpopularniejsze e, mają raczej wysoką gorycz i taką bardzo płynną, że zaczyna się e, może nie mocnym uderzeniem, ale trwa sobie tak i lekko opada. Także jest fajnie.
I nie ma żadnych dziwnych posmaków, które gdzieś tam można by było zauważyć. Nie, jest spoko. A teraz gra. Eee, niestety nie wiem, ile mi zajęło jej przejście, ale strzelałbym w sześć osiem godzin ten przedział. Nie, nie wiem, bo, bo nie zaczytało mi się na profilu liczba godzin, nie wiem dlaczego, ale cóż, zdarza się. Eee, natomiast jeżeli chodzi o samą grę, to e, e, tak jak zawsze u mnie na początku grafika i moim zdaniem graficznie jest słabo. Jest autentycznie słabo. E, choć to pewnie e, może myślałem, że jak na przedostatnią grę z serii Call of Duty na starej generacji, bo mam nadzieję, że ostatnią grą na Call of Duty będzie e, Ghost, czyli ja myślałem, że jak przedostatnią na tej generacji, no to już będzie wyglądać dobrze. E, nie interesowałem się w recenzjach e, tym, jak ludzie oceniają, oceniają tę grafikę, ale myślałem, że no już będzie to wyglądało dobrze, zniośle. E, aczkolwiek e, moim zdaniem początek jest słaby. Jest słabo graficznie, szczególnie to widać w misji, która będzie za chwilę, e, bo to jest gameplay z samego początku gry. E, misja na, na, na takich pustyni, sawannie, coś takiego. E, bardziej sawannie niż pustynię, e, z takim stepie, coś takiego. E, I tam na dużych, otwartych przestrzeniach, gdzie, gdzie nie ma, gdzie niewiele się dzieje mm, poza biegającymi ludźmi, e, to tak jakby tam najbardziej to widać. Z kolei w lokacji, gdzie padał naprawdę mocny deszcz, wiało, przechodziliśmy przez dżunglę, później wchodziliśmy w jakiś obóz, tam to wyglądało dobrze. Tam wyglądało dobrze. Natomiast tutaj e, słabo e, i dodatkowo no, mamy zbliżenie na bohaterów i oni nie wyglądają dobrze. Zdecydowanie tutaj e, na przykład The Last of Us było dużo i to dużo lepsze. No ale cóż, no, to już jest koniec generacji. Także niestety. E, ale co ciekawe, moim zdaniem fabularnie ta gra nie jest tragiczna. Nie jest tragiczna, wręcz bym powiedział, że e, sposób złożenia tej fabuły bardzo mi odpowiadał jak na F P S-a. E, bawiłem się całkiem spoko. Nie było to jakaś fabuła wielce e, e, polegająca na rozterkach, jakiś tam s-, i, i strasznie ambitna. To pasowała do, do tego typu gry. Mi się grało w to dobrze i nawet to poszatkowanie, które w jakiś tam sposób jest wytłumaczone, e, to i tak jest spoko. I tak jest spoko. Mm, te motywacje też nawet, te motywacje głównego bohatera też nawet jeszcze jakoś tam do mnie przemawiały. Także nie jest źle. Ta jego historia też jest pokazana w taki całkiem ciekawy sposób. Ehm, także jest dobrze. Mm.
A może to na koniec. Eee... Jeżeli chodzi o głównego bohatera, na przykład głównego wroga naszego, to też przez chwilę przejmujemy nad nim kontrolę. Myślę, że to nie będzie spoiler. I ta sekwencja, sekwencja tak, takiego jakby trochę szału, coś takiego, jakie to było dobre. Na to czekałem i bardzo mi się to podobało. Jedna z najlepszych misji dla mnie w Black Opsie to jest właśnie, kiedy przejmujemy kontrolę nad, nad tym naszym głównym wrogiem i to, co się tam dzieje w jego życiu, jak on to przeżywa, to wow, to było dobre. Na pewno y, warto zaznaczyć, że gra może sprawiać leciutkie problemy, jeżeli ktoś nie gra dużo w F P S-y, bądź gra od czasu do czasu. Bo mi się zdarzało ginąć w tym Call of Duty, ale widziałem gameplaye, że gościu nikt nie, ani razu nie zginął. Że na pewno, na pewno jak ktoś dużo gra w F P S-y, jak łoi na multi i sobie włączy single, to tam pewnie przejdzie to raz, dwa. Aczkolwiek zasady są trochę, trochę inne oczywiście niż multi, ale jak masz wyćwiczonego pada, wyćwiczone celowanie, to, to pewnie rozwalisz tę grę ładnie, pięknie, szybko, bo nie jest trudna. Nie jest trudna, aczkolwiek może mieć trudniejsze momenty, kiedy tych wrogów się nawarstwia i walą z różnych stron. Aha, w tej sekwencji też bardzo nie pasowała mi ona, słabo właśnie wprowadza moim zdaniem w grę. Coś innego mogli tu zaproponować, bo ta otwarta przestrzeń, którą tutaj widzicie, sprawia, że widać dużą umowność w tym, jak wrogowie do nas strzelają. Bo ewidentnie zdarza się, że jednego wroga po prawo pominiemy, załatwimy trzech, czterech z lewej i ten po prawej nadal będzie tam stał i czekał, aż my go zabijemy i nie będzie miał z kim walczyć i jedyną osobą, do której miałby strzelać, bo jesteśmy naj-, bo, bo, która jest najbliżej, to mielibyśmy być my i on tego nie robi. Także trochę pewne uproszczenia są. Oczywiście od czasu do czasu tam do ciebie strzeli pewnie, ale nie tak, żeby cię zabić. Praktycznie rzadko zdarza się, żeby cię zabijała, zabijał wróg będący za tobą. Chyba że rzeczywiście jest taka sekwencja, że tych wrogów jest dużo i to jest przewidziane tak jakby, że, że oni rzeczywiście z tyłu mogą cię zabić. Ale jeżeli takie, to w tej scenie raczej wróg z tyłu cię nie zabije, jeżeli tak dziwnie jest to zrobione. E, także, także to. Mm, na pewno to, co jest znakiem rozpoznawczym ogólnie e, Call of Duty, to takie sceny, czyli, czy, czy jakieś fajne momenty.
Fajne ujęcia, coś co nam utkwi w głowie, bądź chociaż na chwilę pomyślimy sobie, o, to fajnie uchwycili, no nie? To, to, to zdarzają się na pewno. E, mi się bardzo podobał moment, kiedy e, wróg nas przewrócił i wbijaliśmy mu maczetę w szyję. E, on tak fajnie zastygł taki, z takim wyrazem twarzy. E, no takich, takich właśnie, takich właśnie ujęć, scenek, e, sekwencji jest sporo i są bardzo fajne. E, nadal, na, nawet dla samych nich warto zagrać sobie w tą grę, bo e, warto zaznaczyć, że ja ją kupiłem za używaną, bodajże z przesyłką za siedemdziesiąt złotych czy siedemdziesiąt pięć, coś takiego. Chyba sześćdziesiąt dziewięć plus sześć złotych przesyłka, czyli siedemdziesiąt pięć złotych mi wyszło. Gra nie ma online passa, więc macie single i multi, więc nieźle staniała. I moim zdaniem warto. Jeżeli ktoś ma starą generację, nie zamierza się przesiadać i chce pograć sobie coś dobrego w multi, zaliczyć jakiegoś ciekawego singla, to to jest niezła gra, naprawdę. Eee, strzelanie w tej grze nadal jest bardzo fajne, przyjemne i tutaj niczego nie mogę zarzucić jej, bo to już po prostu jest klasa sama w sobie. Jeżeli chodzi o multi, to jest multum trybów. Ja tak w multi Call of Duty nie siedzę bardzo, e, także jak zobaczyłem e, rozpiskę tych, tych, tych różnych opcji, tych trybów, to byłem zszokowany. Tam jest tyle tego, że normalnie masakra. E, każdy coś dla siebie na pewno wybierze. Ja pograłem trochę, wbiłem... E, który to? No nie wiem, ale tak koło dziesiąty level wbiłem. Tak mi się wydaje. E, niestety e, to, co niektórych bardzo zachęca, a niektórych nie, e, czyli szybkość rozgrywki, e, szybkość, możli-, możliwość szybkiego zabicia bądź, bądź bycia zabitym, e, niestety nie do końca do mnie przemawia. Mimo wszystko wolałby, wolę, kiedy to się trochę rozciąga w czasie. Dlatego też, może dlatego bardziej lubię Battlefielda, ale, ale, ale tu trochę za szybko. W multi nie lubię takiego natężenia jak w singlu. Trochę inaczej wolę grać. Wolę, żeby, żeby mi mógł się przemieścić, trochę pokombinować, bardziej się przyczaić, bądź móc dostosowywać to tempo do tego, jak chcę w danej chwili zagrać. Że widzę, że jest trzech typów, to mogę Przykucnąć, poczekać i oni mnie nie znajdą. Tu na przykład mapy są na tyle małe, że jak zobaczysz typów, to prędzej czy później oni cię znajdą, bo tam nie ma dzisiaj za bardzo schowań i oni też wiedzą, że, że trzeba się ruszać, więc nie to, że szukają, tylko trzeba się ruszać po prostu i prędzej czy później cię znajdą, a ty na przykład w Battlefieldzie możesz nie chcieć z nimi walczyć, po prostu coś zrobić, przejąć flagę, naprawić samochód, podłożyć miny, yy, przemknąć się gdzieś na tyły, żeby coś zrobić. No różne mogą być opcje. Yy, w Call of Duty to, to nie o to chodzi w Call of Duty. W Call of Duty chodzi o zabijanie. Yy, a może właśnie yy, nie tylko tego ja bym chciał, o. Ale nic nie mam do zarzucenia multi, bo, bo jest rewelka. Jak na to, co byśmy chcieli, to jest wow, jest dobrze, bo, bo bawiłem się naprawdę fajnie. Mm. I co? Jeden z największych plusów, i to też um, trochę dziwne, bo um, to, to w sumie nie, może nie, może największy plus nie, ale bardzo mi się podoba podejście twórców na sam koniec. Sama końcówka i to, co się dzieje po napisach końcowych, ta cała wstawka z... Jak to się nazywało? Corpus Die? Nie, Corpus Die chyba. No, ale sama, sama to rozwinięcie tej idei i zmiana tego, tego głównego naszego przeciwnika w takiego, no, w coś innego. Bardzo mi się to podobało, <laughs> chciałem się śmiać. Widać, że twórcy podeszli do tego z jajem i, i takie właśnie tego mi brakuje w grach. Tego mi brakuje, że na, na zakończenie dostajesz taką nagrodę, że coś dla ciebie, tak już poza tym produktem, tak jeszcze coś ci wypchniemy, taki mały bonus, a popatrz sobie, a zobacz, a mieliśmy mieć taki pomysł, a tutaj nabijaliśmy się, mieliśmy chwilę wolnego, sobie zrobiliśmy coś takiego, czy no nie wiem, jakieś tam, tam powody dokładnie były, no nie? Ale, ale takie rzeczy lubię, takie rzeczy lubię e, i właśnie dlatego, dla takich rzeczy oglądam zawsze napisy, żeby gdzieś tam na końcu coś dla mnie fajnego było i to było ewidentnie fajne. E, także tyle, jeżeli chodzi o, o to. E, Nadal się zastanawiam nad oceną, czy dać cztery na cztery, czy trzy na cztery, e, ale mimo wszystko mm, dam chyba trzy na cztery, czyli dobra gra, dobra gra, aczkolwiek nie daje nic wielce e, innowacyjnego, odkrywczego. E, to też, też nie o to w niej chodzi, prawda? Mm, aczkolwiek wydaje mi się ono dość wysoko postawionym tytułem w serii. E, myślę, że najlepiej było ją trochę ocenić po pewnym czasie, bo ja mimo wszystko chyba najbardziej, najlepiej wspominam Call of Duty Modern Warfare dwa. Eee, Ale u pewnych graczy myślę, że ta gra może walczyć z tym tytułem, bo ma pewne elementy, które są fajne. Hmm. Aczkolwiek chyba, chyba, chyba jest trochę niżej, więc dostaję trzy na cztery. E, Samo piwko. Dobry browar. Dobry browar, będący po prostu dobrym browarem, który, jak sobie miałbym go określić, to bym powiedział po prostu dobry browar. I, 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 i co nadaje mu tej barwy, że, że nic, nic w nim nie ma, co by go wyróżniało, ale to jest takie samo centrum, samo centrum tego, co chcesz, bo czasami chcesz czegoś na przykład mocnego, czasami czegoś delikatnego, ee, nie wiem, z zmienionym smakiem, ee, a to jest piwo, to jest piwo. Staropramen, kurde, to jest piwo. Jak sobie myślisz piwo i chciałbyś się napić piwa, to byś chciał się napić Staropramena. Standardowy, klasyczny smak, doprowadzony do, do praktycznie perfekcji. Yy. I tak bym chciał, żeby smakowało każde koncernowe piwo. Dobry browar, bardzo dobry browar. Także cztery na cztery. Bardzo mi smakuje to piwko. Staropramen Praga. I jest spoko. Także tyle, jeżeli chodzi o recenzję. Tak wtrącając jeszcze, do dwudziestu minut mam nadzieję, że dobiję. Nie jest to, że chcę mocno dobić, ale tak po prostu. Oczywiście jestem posiadaczem już PlayStation cztery i zakochałem się w tym padzie. I nie będę opisywał go dokładnie, bo pewnie na to jeszcze przyjdzie czas, ale jedna rzecz, która mi się maksymalnie podoba i lubię to, i się spodziewałem, że ona będzie mi się podobać, czyli faktura pada od czubka, z tej, z tej strony nie, ale tu od czubka się zaczyna i przechodzi cały tył, chropowaty taki materiał, taki chropowaty plastik, który czasami zdarza się na, na przykład z tyłu komórek, na przykład na niektórych Samsungach z tyłu jest. On jest mega przyjemny w dotyku, cholera, ja zakochałem się w tym padzie, on naprawdę jest super. O innych rzeczach nie będę mówił, ale też są na najwyższej klasie. A powiem jeszcze, że poza PlayStation cztery znalazło się u mnie coś jeszcze. I tylko powiem, że o tym czymś jeszcze, o, na temat tego czegoś jeszcze, możecie się domyślić Po filmiku, co to coś jeszcze jest. Ale jeżeli się tego nie domyślicie, to pewnie w, w, w następnym bądź jeszcze następnym filmiku już będzie materiał o tym czymś. Ale to tylko takie małe coś. Może się komuś uda zgadnąć, a może nie. Eee... Dobra, także co? Gra trzy na cztery, piwko cztery na cztery. Eee... Tyle. Mam nadzieję, że niedługo będą piwne bąble. Także jak, jakby ktoś chciał załapać jakieś pytanie, to, to walcie, ale myślę, że na razie starczy tego, co jest, także trzymajcie się, a naj, najbliższa recenzja to pewnie będzie Killzone Shadowfall. Trzymajcie się, na razie.